Witajcie na kanale Wielowymiarowe. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o bardzo ciekawym temacie, jakim są poprzednie wcielenia. Według mojego widzenia, mojego wiedzenia i czucia, w moim wielowymiarowym świecie są jak najbardziej prawdziwe, istnieją. Widzę je, czuję je i okazuje się, że wiele osób, które się ze mną komunikują, które do mnie trafiają, które poznaję gdzieś tam na ścieżce życia, ma bardzo podobne odczucia. Wiem, że wiele osób neguje ten temat. Na pewno ludzie od ustawień systemowych hellingerowskich mówią, że bez sensu jest się w tym babrać i nie pracują na karmie i nie mają zamiaru tam zaglądać ze względu na to, że tak wiele jeszcze jest tematów do przerobienia z naszego rodu, z naszego klanu rodzinnego, że nie ma sensu grzebać się jeszcze we wcieleniach. Tak naprawdę nie chodzi o grzebanie i babranie się w tematach przeszłości naszych poprzednich wcieleń dla samego babrania się i ciekawości, tylko jak zwykle chodzi o uzdrowienie, o odebranie czegoś i jeśli ja to robię albo sam dla siebie, albo dla kogoś, bo ktoś potrzebuje pomocy, to robię to tylko dlatego, żeby było lżej. Bo bardzo często okazuje się, że wiele naszych cząstek świadomości, wiele naszych historii równolegle ciągle tam istnieje, ciągle tam żyje i te historie są niezakończone. I mam naprawdę wiele przykładów tego, że pójście, jak ja to mówię, do poprzedniego wcielenia, zwrócenie swojej świadomości, uwagi na to, co się gdzieś tam kiedyś ze mną działo, albo z kimś, kogo dotyczy ten temat, albo mamy jakiś wspólny temat, jest odpowiedzią na to, co dzieje się obecnie. Głównie z mojego doświadczenia widzę, że są to tematy związane po prostu z fizycznością, z ciałem i z cierpieniem ciała. Bo tak naprawdę ciało zawsze nam pokaże jakieś tematy, które wymagają uwagi. Ciekawość sprawdzania tego jest kwestią jakby odrębną, a zasadniczym celem tego jest po prostu uzdrowienie, wyczyszczenie i zakończenie w pełni świadomie tego życia, tego czasu, który gdzieś tam kiedyś dla nas miał bardzo ważne znaczenie. Rozumiem, że poprzednie wcielenia to tak samo jest koło inkarnacyjne, jest to jakieś koło kontroli i koło niewoli, które tutaj mamy i zdaję sobie z tego sprawę, że wiele razy może powtarzamy te same tematy i tak naprawdę niekoniecznie służy to naszemu rozwojowi, bo są to programy, które są nam narzucane, w których bierzemy udział. Są to jakieś umowy i kontrakty, które nas wiążą z tymi naszymi poprzednimi życiami, z poprzednimi istotami, ludźmi, energiami, które chcą nas w tym zatrzymać, żebyśmy ciągle nieustannie dawali temu energię i naprawdę Nie jest to korzystne, uważam, dla nikogo. Tak jak mówią osoby na innych kanałach, zgadzam się z tym, że nasze poprzednie wcielenia są bardzo podobne i nasze historie są bardzo podobne do takich głównych wytycznych, do jakichś głównych programów, które odgrywamy, do jakichś głównych ról i bez względu na to, gdzie znajdują się te osoby, w jakich rejonach świata żyją i jakie mają historie, to okazuje się, że jest wiele bardzo podobnych elementów, które łączą nas i wikłają w te same układy, schematy i historie, które są odtwarzane w określonym czasie. Ale to jest jakby osobna kategoria tego, co dzieje się z nami. Co dla mnie osobiście jest istotne w tej pracy na poprzednich wcieleniach, to to, że odbieramy bardzo dużo energii stamtąd dla siebie i możemy zupełnie inaczej funkcjonować w obecnym życiu, pozbywając się naprawdę wielkich obciążeń, właśnie czy fizycznych, czy emocjonalnych, i dzięki temu mamy możliwość zmiany swojego życia, zmiany historii obecnej i nie powtarzania tych samych schematów, nie wchodzenia w te same obszary. Pewnie zauważyliście już wiele takich historii w internecie albo czytaliście książki na ten temat, że dzieci pamiętają swoje poprzednie wcielenia i jak najbardziej to jest aktualne i to jest najpopularniejsze, ponieważ ich pamięć jeszcze do tego 8. czasem roku życia jest bardzo aktywna i wszystkie te wymiary, wszystkie te wspomnienia są bardzo żywe. Ale to nie znaczy, że tylko dzieci pamiętają swoje wcielenia. Znam wielu dorosłych, którzy nie zapomnieli swoich poprzednich żyć. Ta pamięć nie była gdzieś tam utracona i pamiętają nie tylko to, co się działo przed urodzeniem, to, co się działo wcześniej z nimi, albo też to, gdzie mieszkali, żyli w różnych innych miejscach, niekoniecznie na ziemi. Aczkolwiek tematy historii dzieci tak naprawdę bardzo przypadkowo często są poruszane z bliskimi, kiedy podczas zabawy dziecko nagle zaczyna opowiadać, że żyło gdzieś tam, robiło coś innego, albo kiedy dotyczy to jakiejś emocji. Mam wiele takich historii ze swojego życia, najbliższego otoczenia, z rodziny, przyjaciół, gdzie jedno z dzieci powiedziało na przykład: znów jesteś moją mamą, tak jak wtedy, gdy mieszkaliśmy na drzewie. Taka była historia. Albo nie lubię samochodów, ponieważ zginąłem w wypadku. Wiele osób zastanawia się, jakie miało poprzednie wcielenia i ja zawsze odpowiadam, czego się boisz, a co kochasz, co jest zupełnie niezwiązane z tym życiem, które teraz prowadzisz. Ktoś, kto nigdy nie był w Afryce, nigdy nie podróżował, nie latał samolotem, tęskni do tych krajów na przykład. Uwielbia muzykę, widoki, ciągnie, po prostu go tam ciągnie. To są nasze poprzednie wcielenia, to są nasze wspomnienia które były bardzo dobre, które mieliśmy często, w których mieliśmy bardzo dobre życia, gdzie zostawiliśmy jakąś swoją miłość, jakąś cząstkę siebie. I tak naprawdę to zawsze do tej cząstki siebie wracamy i za tą cząstką siebie tęsknimy. Więc na tym polega, uważam, powrót do swoich poprzednich wcieleń, aby stamtąd siebie odebrać, aby zakończyć te emocje, wszystkie sprawy, które tam nie zostały dopełnione i z tą energią odebraną właśnie z tamtego życia możemy iść dalej, możemy kontynuować naszą podróż tutaj. Wtedy jest naprawdę o wiele łatwiej żyć, bo te nasze wewnętrzne rozterki i tęsknoty nie powodują tego, że gdzieś jesteśmy zawieszeni albo właśnie rozdrabniamy się w jakichś tematach i ciągle coś nas ściąga, coś nas goni do czegoś. Spotkanie z poprzednim wcieleniem też nie zawsze jest bardzo miłym spotkaniem i bardzo często zdarza się tak, że to są naprawdę traumatyczne rzeczy. Więc to, czego się boimy, to, co nas przeraża, jest taką ścieżką powrotu do tego, żeby na nowo przeżyć te emocje. I nie mówię tutaj o takim intencjonalnym właśnie przywoływaniu tych trudnych tematów, bo każdy z nas na pewno miał wspaniałe wcielenia, tak samo jak i bardzo trudne, bolesne i tragiczne. I bardzo często zdarza się tak, że w obecnym życiu spotykamy osoby z naszych poprzednich żyć. Tu jest właśnie, uważam to wyjaśnienie, że niektórych od razu lubimy, a niektórych nienawidzimy albo których się boimy. I od niektórych osób, istot uciekamy od razu. Prawdopodobnie później okazuje się, że ta istota nam coś zrobiła, albo my jej coś zrobiliśmy, albo jesteśmy uwikłani w jakieś bardzo trudne tematy oboje, albo braliśmy udział w jakimś zdarzeniu, które odcisnęło jakieś bardzo silne piętno emocjonalne na nas i z tą raną tak naprawdę później też chodzimy. Dlatego tak zwane grzebanie w poprzednich wcieleniach dla samego grzebania uważam, że nie ma sensu, jeśli nie ma powodu po to, żeby tam pójść. No, zdecydowanie najlepszym, uważam, rozwiązaniem jest to, aby sprawdzać takie rzeczy w kontekście tego, że dzieje się coś z nami, z czym nie możemy sobie poradzić, czy to właśnie emocjonalnie, czy fizycznie. I miałem wiele takich przypadków, że medycznie osoby nie znajdowały rozwiązania. Wszystkie były badane, były określone dolegliwości, były konsultacje różne i oczywiście ja nie neguję żadnej medycznej strony w tym kierunku, tylko osoby te nie znalazły odpowiedzi na to, co się dzieje, a okazało się, że po sprawdzeniu jednego wcielenia była to pamięć, która była bardzo silna w danym ciele i ten ból się po prostu uaktywnił. I to, że on tam był przez wiele lat w danej osobie, w danej energetyce człowieka, w aurze czy w jakimś ciele aurycznym, to nie znaczy, że on mógł się ujawnić od razu, od początku naszego życia. Po prostu są takie momenty wrażliwe w życiu, czy są właśnie wspomnienia, czy dodatkowa jakaś fala energii, tak zwana, pobudzająca określone sytuacje następuje w naszym życiu, albo przekraczamy jakiś wiek, w którym na przykład to się wydarzyło kiedyś nam i ta pamięć się budzi. I w tym momencie pokazuje się coś, co możemy uzdrowić, coś, co możemy wypuścić, uleczyć i zrzucić ten ciężar, który nosimy. Dlatego uważam, że my jako istoty jesteśmy tak wielowymiarowi i nosimy w sobie tak wiele historii, że sprawdzanie tego w różnych kwestiach, różnymi metodami, na wiele różnych sposobów jest istotne i szukanie przyczyny nie tylko z jednej dziedziny, ale po to mamy dostęp dzisiaj do różnych naprawdę informacji, aby odnaleźć to, do czego dążymy, po prostu żeby żyło nam się lepiej, żeby żyło nam się lżej, bo sensem szukania i rozwoju jest to, żeby odkrywać siebie, ale ma być to użyteczne i ma być to praktyczne. Ma to nam pomóc w naszej teraźniejszości, w naszym obecnym życiu. Jest wiele takich przypadków, też znam ze swojego doświadczenia, że jeden wgląd, jedna sesja pomaga, rozwiązuje dany temat, ponieważ dotyczyła konkretnie tego, z czym ta osoba przychodzi, ale nie zawsze to jest tak widoczne od razu, ponieważ na to składa się też wiele innych emocji, bo jesteśmy składową naszych wszystkich historii, naszych wszystkich żyć i na przykład jedno wcielenie, które zostało poruszone, może odpalić następne. Dlatego warto, jeśli ktoś ma takie informacje, takie zdolności, taką wiedzę, żeby zawsze iść do źródła tego, co zapoczątkowało dany konflikt albo jakąś trudność, bo okazuje się, że tak naprawdę wszystkie inne następne nakładają się i zaczepiają o tą pierwotną emocję. To bardzo często widać, jaka podróż może zostać wykonana w szukaniu odpowiedzi na dany temat i jak wiele czasem zajmuje nam to, aby złapać odpowiednie rozwiązanie. Przykładem emocji, która pobudza wcielenie, może być historia jednej osoby, z którą właśnie niedawno miałem rozmowę. Okazało się, że temat zakończenia relacji, związku przywołał historię z dzieciństwa związaną z emocją złości i niewyrażonego gniewu. To rzutowało już na stan fizyczny, ponieważ obszar tego niewyrażonego gniewu, tej złości ulokował się w górnych pasmach energetycznych i ciało odebrało to w postaci zatok, bólu gardła i bólu głowy, a kiedy doszliśmy do źródła, okazało się, że złość, która wyszła w temacie relacji, była skierowana na matkę, a temat związany z matką i złością miał swoje źródło w ich wspólnym poprzednim wcieleniu, kiedy doszło do konfliktu między nimi. I w tej konfiguracji znowu ta istota wróciła w tym życiu, tylko że ta złość została bardzo dobrze ukryta i w tej inkarnacji, w tym wcieleniu ta osoba była bardzo potulna, nigdy nie pozwalała sobie wyrażać tej złości. Nasze ciało jest jak zbroja, ono wszystko weźmie, ono nas ochroni i ono wszystko ukryje, jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dlatego tak wiele tajemnic możemy odnaleźć w nas poprzez różne sytuacje, poprzez różne zdarzenia, różne emocje, I w ten sposób właśnie wcielenia pozwalają nam odkrywać te nasze warstwy i ujawniają się właśnie wtedy, kiedy najmniej się tego spodziewamy. Jeśli nie jesteśmy na takim poziomie swojego czucia, aby samemu sobie pomóc, czyli w danym momencie, kiedy jest jakaś emocja, potrafić wejść w tę emocję i znaleźć źródło w nas tego konfliktu, tego problemu, tej emocji właśnie związanej z tym tematem, to warto skorzystać z pomocy innej osoby, która może nam tak naprawdę oświetlić ten temat, czyli być w jakiś sposób lustrem, w który możemy się odbić i zobaczyć daną sytuację. Bo to, że poprzednie wcielenia istnieją w nas, że jesteśmy zapisem wielu historii, to my to wiemy i tak jak mówię, możemy w każdej chwili sobie to sprawdzić i po prostu poczuć to. Wejście czuciem, świadomym czuciem, oddechem w głąb siebie, w daną emocję, w daną sytuację, która dotyczy tego, już jest rozwiązaniem sytuacji, ponieważ jest rozświetleniem, jest po prostu pójściem naszej świadomości do danego przedmiotu, do danego pokoju i rozświetleniem tego obszaru. A rozświetlenie powoduje rozproszenie i uzdrowienie. Nasza świadomość to powoduje. Dokładnie. Tylko jeśli nie jesteśmy na takim etapie, aby sobie samemu jeszcze z tym pomóc, to warto po prostu pozwolić sobie, aby ktoś nam pomógł przejść tę historię. Bo to nie znaczy, że musimy dowiadywać się dosłownie wszystkiego, wszystkich szczegółów oglądania tego, co się tam działo i dlaczego dzisiaj ten stan mi towarzyszy. Niemniej to bardzo pomaga, ponieważ okazuje się, że całe życie nasze, określona sytuacja się powtarza, albo całe życie czuje określoną emocję, jakiś smutek, jakiś rodzaj bólu niezwiązanego z niczym, mówię, w określonych miesiącach, datach, w określonych sytuacjach albo miejscach lub z jakimiś osobami i ten temat notorycznie mi towarzyszy, więc przyzwyczajamy się po prostu i mówimy, taki mam charakter, tak mi się dzieje, jestem taką i taką osobą. Możliwe, ale warto to sprawdzić, bo okazuje się, że wiele takich sytuacji jest związanych właśnie, zaczepionych o nasze poprzednie wcielenia. To, czego się boimy, to, czego nie lubimy, to, co nas odrzuca, to, co nas cieszy, to, do czego nas ciągnie lub to, z czym kompletnie nie współgramy. Jest tak wiele sytuacji, które mogą to powodować właśnie. I tak samo wyglądają umowy, które zawieramy świadomie lub nieświadomie właśnie z ludźmi w poprzednim wcieleniu. I też moja teoria jest taka, że spotykamy w danym życiu określone istoty, określone emanacje ludzi, które dotyczą jakiejś kategorii rodziny dusz, może nawet właśnie rasy, która jest sobie bliska. Bardzo często okazuje się, że dokładnie w takich samych konfiguracjach występujemy na wielu płaszczyznach, w wielu życiach. I później w ten sposób tak właśnie inkarnujemy, że dzisiaj nasza rodzina jest naszą rodziną, ponieważ zawarliśmy takie umowy, że znów się spotkamy, tylko zmieniamy po prostu płeć, zmieniamy wiek, te nasze połączenia. Dzisiaj na przykład ktoś jest moimi rodzicami, poprzednio ja byłem rodzicem, albo teraz ja jestem dzieckiem, albo ja jestem babcią, albo ja jestem dziadkiem, ale okazuje się, że bardzo często występujemy dokładnie w tych samych połączeniach. I dopóki tych umów, tych naszych powiązań, deklaracji nie pozrywamy i nie poddajemy własności innym istotom, to to właśnie nas ściąga potem emocjonalnie, że wracamy i występujemy w tych samych obszarach i zmieniamy po prostu rolę. Umowy z poprzednich wcieleń możemy porównać do umów, które są zawierane ze współczesnymi operatorami telefonicznymi, telekomunikacyjnymi. Kiedy ich w porę nie wypowiemy, mogą być w nieskończoność przedłużane. U wielu osób jest to bardzo często od razu widoczne, jak ktoś jest otwarty, ma bardzo wrażliwą istotę, wrażliwą duszę i dane aspekty poprzedniego wcielenia, dane historie dosłownie nakładają się na istotę. Często tak jest, że obserwuję kogoś albo spotykam kogoś i widzę dosłownie jakąś historię, która przebija z niego i to jest bardzo ciekawe, bo bardzo szybko można wtedy zidentyfikować, zwrócić tą energię stamtąd, odebrać siebie stamtąd, szczególnie jeśli ktoś jest bardzo, jak ja to mówię, kompatybilny energetycznie z kimś, kto jest chętny do tego, żeby to zrobić. I wtedy bardzo szybko można pomóc takiej osobie, nawet zwrócić uwagę na to, że tu i teraz dzieje się u ciebie coś takiego, a przeważnie się to odpala w jakiś sposób, kiedy ktoś dużo myśli albo dużo czuje, albo właśnie dużo tęskni za jakąś sytuacją, za jakimś miejscem i bardzo pokazuje się to w obecnym życiu, na przykład też poprzez sny albo poprzez prowadzenie, gdzie dosłownie słyszymy dany temat wszędzie. Wystarczy po prostu być uważnym, bo przestrzeń bardzo szybko i bardzo mocno może nam pomóc w tym, że już jest czas przerobić jakiś temat albo wrócić właśnie do tego, żeby to się uzdrowiło w nas. Podsumowując dzisiejszy temat, praca z poprzednimi wcieleniami jest jak obieranie cebuli, czyli warstwowo zdejmujemy naprawdę wiele obciążeń, aż dojdziemy do końca odkrywania swojego światła, swojej doskonałości, swojej miłości do źródła samego siebie. A tak jak w obieraniu cebuli mogą również polecieć łzy i warstwy zawierają w sobie wiele tajemnic i tak naprawdę nigdy też nie wiemy, co będzie pod tą, którą właśnie obieramy. Czy będzie to, czego się spodziewamy, czy będzie zupełnie coś nowego. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka na temat poprzednich wcieleń. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach i zapraszam Was do odkrywania swoich poprzednich wcieleń, swoich emocji albo do podzielenia się swoimi historiami w tym obszarze. Do usłyszenia.